Stąd święta Agnieszka mówi, dlatego wasza walka o kapłaństwo jest bardzo słuszna i błogosławiona. Ale pamiętajcie, że wciąż macie kapłanów. Cieszcie się i dziękujcie Bogu za waszych kapłanów w modlitwach. Dopóki ich macie, macie wszystko. Możecie mieć zdrowie, możecie mieć cuda, mogą wam wyrzucić demony. Dopóki żyją między wami, Bóg będzie w nich działał. To pomyślcie, jaki los czeka Francję. Zostało im paru starych kapłanów. Kto będzie tą ziemię uświęcał? Co tam się na tej ziemi wydarzy? Często się mnie pytacie, porzucił sutannę, modlić się? Tak, bo on jest zawsze kapłanem. Może wrócić. Wszystkie te łaski, które mu Bóg dał, on mu je nie zabrał. Tylko sam ten, co porzucił kapłaństwo, je zablokował. Tak jak ty odblokowujesz wszystkie łaski, które masz w sobie od Boga przez sakrament pokuty, to samo może uczynić kapłan, który powraca. Dopiero kiedy umierają, skończy się ich posługa. To jest wielka, mówi Pan Jezus, tajemnica wiary. Sakrament kapłaństwa, mówi święta Agnieszka, trwa w każdej duszy. Żaden dekret Rzymu, biskupa usuwają kapłanów. To jest kłamstwo. Oni są dalej kapłanami. Kościół popełnił ogromny błąd. Ta metoda współczesna rzymska prowadzi do tego, że w kapłaństwo nikt nie pójdzie. Zarżnięto teologię kapłaństwa. Dlatego dzisiaj kapłani nie będą bronili Kościoła, no bo boją się o własny byt, rozumiecie? Bo go do mamy wyślą i mu zrobią procedurę urzędową usunięcia z kapłaństwa. Weźcie dokładnie, przeczytajcie. Ten mój list do księdza kardynała jest on na internecie na temat natury kapłaństwa. Przeczytajcie dokładnie, oni nie wiedzą, co mówią. Sakrament kapłaństwa trwa w każdej duszy aż do śmierci.
Jeśli koło pani Helusi byłoby 15 księży, a wśród nich jeden suspendowany i pani go prosisz o spowiedź, spowiedź jest ważna. Tak była ustawiona teologia kapłaństwa. Był wyrzucony, nawet jak miałby kobietę, rozumiecie? I nie był kapłanem przez 10 lat, 15. Złapiesz go, spowiedź jest ważna. Tak to było mocno i pięknie udokumentowane teologicznie. Dziś wszystko wyrżnęli. Dziś kapłaństwo nie ma żadnego znamienia. Tylko urzędnik, który musi umieć rozprowadzać bloczki na pieniądze, ściągać podatki, zbierać pieniądze, jak to na zachodzie, i wykazać się biskupowi, że na ten rok mamy na koncie 100 tysięcy, parafia może działać. Jeśli nie ma, to parafię zamykamy. Absurd, dzieci, absurd. Rozumiecie? Do każdego kapłana podchodźcie na kolanach, choćby jego grzechy były cięższe niż wasze. Wciąż jest królem wobec dusz i ma władzę nimi rządzić. Trzeba się wiele modlić, ale nie wolno wam zapomnieć o godności każdego kapłana, aby jego imię wybrane przez Boga nigdy nie spadło bez szacunku na ziemię. Grzech bowiem nie odbiera godności i łaski namaszczenia na Syna Bożego. Pamiętajcie, grzech bowiem nie odbiera godności i łaski namaszczenia na Syna Bożego. Narzekacie bez ustanku, mówi święta Agnieszka, no bo taka jest nasza katolicka rzeczywistość. A nie wiecie, jak jesteście szczęśliwi, mając tylu kapłanów. Myśmy mieli ich bardzo niewielu, dlatego wciąż modliliśmy się o to, aby Bóg powołał nowych kapłanów. Daleko wam jeszcze do cierpień i samotności, jaką my musieliśmy cierpieć. Bardzo sobie ceńcie ich posługę i jak tylko możecie, pomagajcie im, bo diabeł chce zniszczyć świat, niszcząc kapłanów. Zapamiętać sobie, kiedy nie będzie kapłanów, nie będzie Boga w świecie. Kiedy nie będzie kapłanów, nie będzie Boga w świecie.
To jest wielka wojna. Ona trwa. Święta Agnieszka mówi pięknie. Matka Boża walczy przeciwko temu niebezpieczeństwu. Ona kocha wszystkich kapłanów, jest matką wszystkich kapłanów, traktuje ich jak Jezusa, ofiarując za nich swoje łzy. Bardzo ją boli, kiedy się ich nie kocha. Maryja jest największą obrończynią kapłanów, zawsze jest blisko nich. Módlcie się za kapłanów do niej. Ona ich obroni. Amen.
Bóg zapłać.